W tym odcinku bez zbędnego w intrze. Skąd te dźwięki? Przyjrzymy się najtańszemu monitorowi w ofercie x-komu o formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć. Hej, cześć, czołem, z tej strony Hutson i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o monitorach na kanale x-komu. Przyznam się Wam, że nie mogłem doczekać się tego odcinka. Jakiś czas temu wymyśliłem sobie, że sprawdzę dla Was najtańszy monitor w ofercie x-komu o moim ulubionym formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć. Mamy przełom czerwca i lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i na ten moment jest to L G dwadzieścia dziewięć W P sześćdziesiąt G B. Za nazwę jednak takie naciągane dwa plus. Kosztuje on na moment, kiedy produkuję ten odcinek dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wiem, że jest jeszcze L G dwadzieścia dziewięć W L pięćset B, tańsze o stówkę, no i ma mocno podobną specyfikację, ale jednak W P sześćdziesiąt G B ma trochę bardziej gamingowy charakter. No a dlaczego? Zaraz sobie o tym wszystkim pogadamy, zacznijmy od unboxingu, jedziemy! W pudełku skromnie monitor, kabel H D M I, kabel zasilający oraz papierologia. Zacznijmy od najważniejszej kwestii. Żeby zaoferować taki sprzęt w takiej cenie, L G musiało ciąć koszta gdzie się da. Pytanie tylko, czy plusy przewyższają minusy i L G dwadzieścia dziewięć W P sześćdziesiąt G B wciąż ma coś ciekawego do zaoferowania. Przejdźmy zatem do budowy i wyglądu. No i widać te cięcia już na tym etapie. Design jest najbardziej zwykły, jak można sobie tylko wyobrazić. Nie dzieje się tutaj praktycznie nic, oprócz delikatnego podkreślenia podstawy czerwonym wykończeniem, no jak w wielu przypadkach gamingowych monitorów. Jeżeli lubicie kompletny minimalizm, no to proszę. Jakość wykonania jest mocno średnia, plastik to jedynie pusta skorupa otulająca cały sprzęt. Nawet podstawa, która zazwyczaj jest nieco solidniejsza, w tym przypadku nie imponuje jakością i jest wykonana z tego tworzywa. Okej, sporo ślizgaczy od spodu, cięższe ramię, jak i sama waga ekranu dociskają ją do podłoża i ta pewnie utrzymuje stabilność sprzętu. Ma na to też wpływ spory rozstaw nóżek, bo wynosi on aż czterdzieści osiem centymetrów. Ramię to też metalowy szkielet otulony plastikową skorupą. Ta imponująca stabilność wynika też z tego, że ramię pozwala na wyregulowanie jedynie kąta odchylenia ekranu i tyle. Z tyłu czarne plecki o chropowatej fakturze plastiku, logo L G u góry, miejsce na uchwyt V E S A po środku i porty. No i tutaj robi się ciekawie, bo w tej kwestii dostajemy naprawdę fajny zestaw. Jeden port H D M I, jeden DisplayPort jeden cztery, U S B typu C z DisplayPortem, co ucieszy posiadaczy laptopów, oraz wyjście audio. No i jak na budżetowy monitor jest naprawdę imponująco. E, tutaj jest pierwsza różnica względem W L pięćset B, bo tam mamy jedynie jedno wyjście H D M I, ramki cieniutkie, dolna ramka o matowej, gładkiej fakturze plastiku, jedynie z logiem L G po środku. O wyglądzie nie ma co się rozgadywać, bo za bardzo nic się tutaj nie dzieje, za to specyfikacja jest naprawdę ciekawa. Mamy tutaj dwadzieścia dziewięć cali bez żadnego zakrzywienia, Rozdzielczość U W H D, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli przy matrycy I P S. No, takiego kombo jeszcze nie miałem okazji testować. Odświeżanie wynosi tutaj siedemdziesiąt pięć herców i jest wsparte FreeSynciem. Kolejną istotną różnicą względem modelu W L pięćset B jest czas reakcji, który przy wsparciu funkcji Motion Blur Reduction wynosi jedną milisekundę. Na deser certyfikat H D R dziesięć. Zacznijmy od pomiarów. Pokrycie przestrzeni barwowych na bardzo dobrym poziomie. Niczego innego po I P S-ie się nie spodziewałem. Maksymalna zmierzona jasność wyniosła dwieście dziewięćdziesiąt sześć kandeli na metr kwadratowy. Maksymalny kontrast wyniósł stosunek tysiąc sześćdziesiąt dwa do jednego. Fabrycznie monitor przyszedł do mnie mocno rozstrojony, mimo że w pudełku mamy informacje o przeprowadzonych pomiarach i te rzekomo mieszczą się w normach. Średnia delta E wyniosła ponad sześć i pół, kiedy pożądana wartość mieści się poniżej jednego. Kalibrator to jednak wyprostował i udało mi się ugrać wzorowe pięć dziesiątych. Podobnie jest z wartością między zmierzonym a zakładanym punktem bieli. Fabrycznie to prawie dziewięć przy pożądanej wartości poniżej jednego. Po kalibracji wartość ta wyniosła podręcznikowe trzydzieści osiem setnych. Wniosek jest jeden. Warto jednak ten monitor skalibrować. Równomierność podświetlenia przy tak dużym ekranie jest na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Spadki przy bocznych krawędziach sięgają średnio dziesięć procent. Wzór. Backlight bleeding. Gołym okiem nie widać żadnych przejaśnień, co jest bardzo dużym plusem. Najwyższa wartość I S O pokazała jednak przebłyski przy dolnej krawędzi monitora, no ale pamiętajcie, że jest to jednak kwestia mocno losowa. I P S Glow klasycznie jest tutaj dość mocno widoczny, tym bardziej przy matrycy o formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć. No większe kąty spoglądania będą potęgować ten efekt. Ghosting. No tutaj nie jest za ciekawie, także jeżeli ghosting koli Was w oczy, no to możecie nie być do końca zadowoleni. Funkcja Response Time występuje na trzech poziomach. Funkcja Normal znacząco usuwa poświatę za naszym U F O w porównaniu do obrazu bez włączonej funkcji. Jednak nasz U F O dalej jest mocno rozmazany. Na poziomie Fast różnica nie jest aż tak bardzo znacząca, a mniejszą ilość artefaktów możemy zauważyć jedynie przy najjaśniejszym tle. Z kolei opcja Fastest uraczyła mnie okropnym overshootem i choć delikatnie postać U F O zyskuje na ostrości, no to nie da się na to patrzeć. Możemy jednak odpalić funkcję Motion Blur Reduction, która korzysta z podświetlenia stroboskopowego. Ja uważam, że to migotanie ekranu, którego niby oko ludzkie nie widzi, solidnie miesza w naszym mózgu, ale obraz faktycznie zyskuje na ostrości. Niestety tak samo jak poświata za naszym U F O. Wszystko jest mega wyraźne, choć ja czuję, że moje oczy i głowa szybko się przy tej funkcji męczą. Dalej najlepiej wygląda to na poziomie fast, a na fastest znowu mamy ciekawą sytuację i pięknie wyostrzony overshoot. Pamiętajcie, że korzystając z M B R automatycznie wyłączany jest FreeSync. Gaming. Wszystko, co kocham w ogrywaniu gier w formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć mogłem poczuć i tutaj. Mimo że dwudziestodziewięciocalowy ekran jest mniejszy i może mniej imponujący niż trzydziestoczterocalowe giganty, to dalej trzydzieści trzy procent więcej widocznego obrazu dużo łatwiej pozwala wczuć się w grę. dwadzieścia dziewięć cali to takie poszerzone o trzydzieści trzy procent dwadzieścia cztery cale. Takie kombo gabarytów i rozdzielczości zapewnia nam dziewięćdziesiąt sześć P P I, co jest wartością najbardziej komfortową dla naszych oczu. W przypadku trzydziestu czterech cali i U W Q H D ta wartość wynosi sto dwadzieścia sześć P P I.
No a to już jest naprawdę sporo, mimo że dalej preferuję rozdzielczość U W Q H D, bo wszystko jest dużo ostrzejsze, no tak sama istota dwadzieścia jeden na dziewięć dalej się tutaj u mnie mocno broni i dostarcza najwięcej frajdy z grania. Sporo tytułów obsługuje ten format, pozwalając na jeszcze większą imersję w świat rozgrywki. Wszystkie ogrywane przeze mnie gry obsługiwały tę rozdzielczość. Przy U W H D dodatkowo łatwiej dobić do wymaganego pod siedemdziesięciopięciohercowe odświeżanie klatkażu. Kiedy monitor był podpięty za pomocą dołączonego w pudełku kabla H D M I, klasycznie nie mogłem odpalić synchronizacji odświeżania na moim R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Super Gaming. Z pomocą przyszedł kabel DisplayPort, dzięki któremu odpaliłem synchronizację odświeżania mimo braku oficjalnego potwierdzenia G-Sync Compatible. No więc jeśli macie kartę od zielonych, będziecie musieli dodatkowo wyposażyć się w ten kabel. Kolejnym ogromnym atutem formatu obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć jest duża przestrzeń użytkowa. Jako producent treści wideo bardzo cenię sobie te ekstra trzydzieści trzy procent obrazu, bo w dużo wygodniejszy sposób możemy rozplanować sobie okna w premierze. Dodatkowo oglądanie adekwatnych treści multimedialnych w tej rozdzielczości prezentuje się naprawdę pięknie. Kolory możemy dostosować wedle upodobań, na co pozwala wiele opcji regulacji w menu. No i kwestia H D R dziesięć. Jakiejś znaczącej różnicy tutaj nie widać. Kolory wydają się delikatnie bardziej nasycone, no ale to by było na tyle. Zazwyczaj przy budżetowych monitorach H D R to tylko taki, wiecie, dodatek do marketingowej specyfikacji. Czas na segment konsolowy. Do tej pory podpinałem do monitorów Nintendo Switcha, Xboxa Series X i najwyższa pora, żeby do tego zacnego grona dołączył brakujący element układanki, czyli PlayStation pięć. Ciekawe, czy zgadniecie, w jaką grę zagram jako pierwszą. Za długo czekałem na ten moment. Wiedziałem, że żadna z konsol, które posiadam, nie wspiera formatu dwadzieścia jeden na dziewięć, ale i tak chciałem podpiąć je do tego monitora, by zobaczyć, jak to wygląda. No i z braku innej opcji oczywiście można użyć tego sprzętu jako okna dla naszych konsol, ale nie wyciśniemy z nich pełni możliwości, no chyba że z Nintendo Switcha w wersji stacjonarnej. Czarne paski po bokach też nie robią zbyt dobrego wrażenia. Jedynie jedno wejście H D M I pozwoli nam podpiąć jedną konsolę jednocześnie z P C-tem podpiętym przez DisplayPorta. Czy na Xboxie Series X, czy PlayStation pięć możemy pograć, ale zdecydowanie nie jest to monitor konsolowy. Do wrażenia, jakie mamy z combo T V plus konsola, bądź większy monitor z H D M I dwa jeden plus konsola, no jest tutaj daleko. No i na koniec menu. Jak na budżetówkę jest naprawdę świetnie. Wita nas skrócone menu, na początek szybkie ustawienia obrazu z jasnością i kontrastem, wejścia i ustawienia rozdzielczości, dalej gotowe presety pod daną aktywność, więcej ustawień obrazu z ostrością i poziomem czerni, ustawienia dla graczy, tam funkcja response time, FreeSync, M B R czy ustawienia wygenerowanego celownika, kolory i na koniec ustawienia generalne z językiem polskim i opcjami regulacji zasilania. Tyle. Podsumowując, w L G dwadzieścia dziewięć W P sześćdziesiąt B producent poszedł na kompromis tam, gdzie można było, żeby zaoferować naprawdę świetny monitor o formacie obrazu dwadzieścia jeden na dziewięć w tak atrakcyjnej cenie. Jest to sprzęt dla mocno doprecyzowanego odbiorcy. Jeżeli gracie w gry o bardziej filmowym charakterze albo tytuły pokroju Lola, no to te dodatkowe trzydzieści trzy procent lepiej wciągnie Was w grę. W wielu z nich zyskujemy na widoczności, dzięki czemu możemy widzieć więcej. Z kolei odświeżanie na poziomie siedemdziesięciu pięciu herców eliminuje tego L G-ka dla entuzjastów szybszych strzelanek jak, nie wiem, C S G O. To świetny sprzęt, żeby zapoznać się z magią monitorów dwadzieścia jeden na dziewięć, który zdecydowanie polecam każdemu, no chyba że nie za bardzo przypadacie za ghostingiem albo nie straszne Wam podświetlenie stroboskopowe. No i ta cena. Na dzień, kiedy nagrywam ten odcinek, monitor L G kosztuje w x-komie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najtańszy trzydziestoczterocalowy monitor w rozdzielczości U W Q H D to na ten moment Samsung S trzydzieści cztery J pięćdziesiąt pięć, który jest droższy o czterysta sześćdziesiąt złotych. O, ciekawa opcja. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za to, że dotrwaliście do tego momentu. Klasycznie piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tego L G-ka. Jeżeli ktoś z Was z niego korzysta, podzielcie się również swoją opinią. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć więcej takich odcinków, w których sprawdzam dla Was najtańszą opcję monitora w danej specyfikacji. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie nasz x-komowy kanał na YouTubie po więcej takich materiałów. Jeżeli zastanawiacie się, z jakich gratów korzystam, pełną listę moich sprzętów podpinam Wam w opisie tego filmu. No i co? Widzimy się już za niedługo w kolejnych filmach na kanale x-komu. Mówił do Was Hutson. Trzymajcie się, pa! W tym odcinku bez zbędnego przedłużania w intrze. Skąd te dźwięki?